Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku poprosiliśmy 100 influencerów, żeby dali nam jakieś wyzwanie. No i zobaczymy, co to będą za wyzwania, nie? Więc zaczynamy od pierwszego wyzwania, którym jest...
Tyle.
No, także dziękuję za dzisiejsze oglądanie, trzymajcie się, na razie.
Tyle było.
Jeszcze coś dla was tutaj jednak mamy. Więc dostaliśmy parę DM-ów, jesteśmy mile zaskoczeni, bo nasz kanał nie jest duży, a jednak jacyś influencerzy do nas się odezwali. Więc zaczniemy od pierwszego wyzwania, którym pomysłodawcą jest kanał EBEB. Napisał do nas: umówcie się na sparring z losowym zawodnikiem MMA, zawodowcem. Macie przetrwać co najmniej z nim minutę.
Nie no, co ty p***lisz, pokaż to. Jebie mnie to, ja nigdzie nic nie robię.
Oh shit. Here we go again.
Muscle check.
Także jak widzieliście, dostaliśmy wyzwanie od EBEB. Jesteśmy już na sali tutaj z naszym zawodnikiem Mikołajem.
Siemanko.
Powiedz nam, od ilu lat trenujesz?
Oj, w sumie od dzieciaka zawsze trenowałem czy to judo, czy karate. MMA już od dobrych paru lat się tym zajmuję i co, mam nadzieję, że dzisiaj będę <laughs> mógł wam sprawić jakąś przyjemność tutaj.
No, w jakiś sposób, na pewno jest to przyjemność. A powiedz nam, jesteś zawodowym już tutaj zawodnikiem?
Tak, Miałem jedną walkę zawodową, niestety przegrałem na punkty, ale dzisiaj mam nadzieję, że nie przegram z chłopakami.
No, myślę, że tutaj będzie ciężko przegrać raczej.
Prawdopodobnie dostaniemy po prostu na cytrynę, to już nie ma co mówić.
Jesteśmy gotowi na przeproszeniem, po prostu. Taki jest zamysł.
Więc lecimy, rozgrzewamy się, no
I zaraz widzimy się na pierwszej rundzie.
Gramy w papierkami nożyce. A czy w papierkami nożyce? Pierwszy. Kto pierwszy?
Raz, dwa, trzy.
Pierwszy, dawaj, kto drugi?
Raz, dwa, trzy.
Jest.
I'm in danger!
In nomine.
Dawaj, Myku, wstajesz! Dawaj, wstawaj, dawaj, dawaj! Dawaj na bok! Wstawaj, Myku! Dobrze jest, próbuj, próbuj! Wydostaj się, dobrze!
Trzeba karpia ogłuszyć.
Zwycięzca.
Z tego się nie da wstać. Kurna.
Trzymałeś minutę 35.
Ale bez beki. Ale...
Pierwszy raz poczułem takie coś, a to fajne jest, bo chodzi o to, że jakoś jakby miałeś moje nogi tu, że nie mogłem stać.
Do kamery mów.
Realnie.
Nie dało się ruszyć nic?
Nie
Wytrzymał minutę 35, widzowie. Jak do klatki wchodzisz.
O, właśnie, to jest też ciekawe.
To jest dla mnie punkt. Co myślisz? Wchodzisz i co masz w głowie?
Żeby wygrać, <laughs> nie?
Znaczy, no to się domyślam, ale jakby motywujesz się jakoś?
Jakoś sobie wyobrażasz tego?
Coś sobie masz tam w głowie?
No wiadomo, każdy się jakoś motywuje, ma to jakieś rzeczy, co motywują, ale głównie myślę, skupiam się na tym, żeby realizować plan i tam nie mam jakiejś szajby w głowie, że muszę go zabić, tylko po prostu skutecznie staram się realizować.
Ogólnie jak jesteś w trakcie walki, to na przykład jesteś w stanie usłyszeć co się narożnik?
Tak.
Słyszysz to normalnie?
Słychać podpowiedzi, wiesz, jak spędzasz tyle czasu na sali ze sobą, z trenerem i tak dalej, to jego głos rozpoznajesz, tak jakby się znacie i byś na przykład pewnie rozpoznał kolegi głos, jakby ci podpowiadał, no to na takiej zasadzie, nie?
No. No tak, no. Nie.
Proszę. Jedziesz. Dawaj, Bartuś.
Dawaj, dawaj.
Spróbuj coś, uderz!
Dobrze.
O, kurwa, ale rakieta! Próbuj, no, próbuj.
Dobrze, stój.
Oj, poszedł.
Oj, oj.
I gleba.
I patrz jak teraz będzie szybko.
A do...
Dobrze, o!
O, dobre.
Dobrze, dobrze.
Próbuj, próbuj.
O!
O, ja pierdolę. Oj, dobra, nie.
Dawaj, Bartek, dawaj, próbuj! Wstawaj, wstawaj, dobrze! Jedziesz, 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 jedziesz!
Klatka się otwiera, panowie. Tak to nie.
Ciśnij, ciśnij, kartki. Trzymaj, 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 no. Bartek, dawaj, lecisz!
Próbuj, wstawaj, 15 sekund ci zostało.
Próbuj, próbuj!
Lecisz dalej?
Dawaj, lecisz, lecisz! Lecisz, Bartek! Wstawaj!
Klatka zaraz wypierdoli. Bartek, minęła minuta, lecisz dalej?
Leci, leci!
Please help me.
Nie, ale to nie ma szans ogólnie. Dawaj, Bartek!
No ja się domyślam, no. Jak przez gleba to już jest koniec chyba.
Dawaj, Bartuś! Bartuś, dawaj!
Dobra.
Ale... O kurwa.
Parę słów.
Parę słów do kamery.
Dawaj, wstawaj. Dawaj, OP. Nie mam siły.
Trzymałeś ogólnie minutę 25, czyli tam z 5 sekund krócej od myta.
Nie wiem, dobra, to.
Czemu? Kocham cię, Bociu.
O kurwa.
Oj, chuj.
O!
Równo minutę, nie?
Moja robota, Dajcie spokój.
Miałeś go w dosiadzie, nie? Tak, no? To da się ogólnie jakoś wydostać z tego?
To nie wiem, nie? No jak dla mnie głupoty, nie ma szans. Nie da się wydostać.
Dziękujemy w ogóle bardzo sobie, nie? Wpadajcie
Dzięki za pierdol.
też do Mikołaja, oglądajcie jego walki, bo naprawdę jest kotem. Zobaczcie, trzem osobom tak na to już jest koniec, nie? Dzięki. Więc zapraszamy, naprawdę, nie?
Słuchajcie widzowie, po wpierdoleniu Mikołaja czas na kolejne wyzwanie od wujka Paolo, które brzmi: pojedźcie do najlepszej pizzerii w waszej okolicy, zamówcie pizzę margherita, a następnie polejcie ją keczupem i zacznijcie jeść, ale tak, żeby załoga to zobaczyła. A że jesteśmy z okolic i uważamy, że ta pizza jest najlepsza, to właśnie pojawiliśmy się.
Według Oton też jest ogólnie chyba najlepsza.
Tak, najlepsza, no.
Więc pojawiliśmy się u niego pod pizzerią i idziemy zamówić margaritkę.
Mamy nadzieję, że będzie obecny na miejscu.
Tak, no.
Tak, że może chociaż zobaczy i nas gdzieś tam skuma.
Może coś skuma, że to sam on nam to dał.
Ale jak nie będzie, to i tak zajmiemy pierwszy, najlepszy stolik. To mi się tak wydaje, no i
Dokładnie.
Pewnie.
zobaczcie, jak to wyjdzie, nie?
Więc lecimy.
To jest najlepsze, że jak tu wyszliśmy, to każdy tak się na nas spojrzał, nie?
Każdy się na nas patrzy, każdy pojedynczy.
Każdy, <laughs> takim wzrokiem,
Każdy widział.
No,
nie?
To jest, nie wiem, z 12 pracowników i każde 12 par oczu na nas spojrzało.
no. I jeszcze ludzie, którzy tu siedzą, nie?
Jeszcze klient.
Ale pierdol fajne.
Ty! Tu jest najdroższa pizza w Polsce, czaicie?
Ale ją trzeba z wyprzedzeniem zamawiać.
1000 zł kosztuje.
No.
Czarne ciasto, mozzarella, kawior, homar, ser trufla, jadalne złoto.
Proszę bardzo.
No lej, lej.
No lej.
Tak żeby sobie widziała. No. Lej, lej, lej.
Dawaj, dawaj, calutki musisz wlać.
Lej.
Nie no, całe nie, dobra, tyle będzie.
Nie no, lej, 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 lej.
Dobra, jest git.
Jest git, jest...
Lej.
Ale stary, jest dużo. Jest bardzo dużo. <laughs> Także przechodzimy do degustacji.
Takie było wyzwanie, wujku.
Ej, ale zmarnowaliśmy taką pizzuszkę dobrą.
Wujku, zmarnowaliśmy twoją bójkę przez twoje zadanie, przepraszamy.
Przepraszamy.
Sam takie dał.
Zjemy jeszcze normalną.
Ej, bo mi się ser z tobą ciągnie, stary.
Obiecujemy.
Będziemy jak takie skowronki.
Zostaw mnie.
Ty, ale z ketchupem jest całkiem git.
Nie no, czuję sam ketchup. Dla mnie
Mhm.
Ja tak samo.
jest krzywda.
Generalnie, jak się ściągnie ten ketchup troszkę na początku, to pizza sama w sobie
Klasa sama w sobie.
Myślę, że challenge zaliczony.
Co mieliśmy zrobić, to zrobiliśmy.
Co mieliśmy zrobić, to zrobiliśmy. Tam nie nagraliśmy, ale pod koniec ludzie się troszeczkę na nas patrzyli.
No ogólnie,
Cały czas na nas patrzyli.
Na tą pizzę.
ja szczerze, jedyne co mnie krępowało, bo wiecie, to nie jest pizzeria taka typowa, wiecie, osiedlówka, że przychodzicie na chamską pizzę, gdzie macie nasrane sera, jakiegoś taniego salami i wiecie, tam przyjdzie se każdy, nie? To nie jest takie miejsce. To jest miejsce, gdzie ludzie tutaj przychodzą zjeść na przykład z kobietą na randkę czy coś. To jest takie bardziej już restauracyjna pizza niż sama pizza. Więc trochę ta uwaga ludzi, ten wzrok ich trochę nas zawstydzał, nie ma co ukrywać.
No.
No wszyscy się na nas patrzyli.
Szczególnie, że na początku czekaliśmy tylko, żeby ktoś zwrócił nam uwagę i wyjęliśmy od razu ten ketchup, kiedy ludzie byli dookoła, bo nie chcieliśmy nagrywać po prostu obsługi, bo po prostu mogli nie wyrażać zgody na nagrywanie.
Ogólnie cały lokal, no. No. Wiecie jak jest, RODO, te sprawy.
Więc jak już na tej pizzy był ten ketchup, to tak ludzie patrzyli i kelnerzy podchodzili i tak widocznie.
No, kelnerki się śmiały, jak chodziło obok, no nie ma co.
<laughs> No więc trochę wstyd. Ale ogólnie pizza na plus, tylko nie lejcie jej ketchupem, bo
Generalnie, no...
Nie, nie. Jak już to
Pizza bez ketchupu godna polecenia, naprawdę.
naprawdę.
oliwą.
Więc wujku, liczymy, że zaakceptujesz nam te wyzwanie. No i co? Lecimy do trzeciego wyzwania.
Przychodzimy tutaj do Was z kolejnym wyzwaniem, które dostaliśmy od Lewus LOL. Już Wam czytam, na czym ono polega. Zdajcie maturę rozszerzoną z matematyki na co najmniej 90%. Mam ochotę kogoś wpisać pałeczkę. Nie, kurwa, to mnie zwróciło. Ała! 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 Kurwa. Ja mówię, aaaa! Także jak widzicie, <clears throat> przygotowaliśmy sobie brudnopisy, długopisy i wszystko, co jest nam potrzebne do rozwiązywania zadań. Zaraz odpalimy sobie jeszcze wzory matematyczne na telefonach swoich. I tutaj mamy przygotowany telewizor, na którym będą wyświetlać nam się zadania maturalne. I tyle, ile będziemy umieli, tyle zrobimy. Będziemy się starać, damy z siebie wszystko.
Czyli wszystko.
Nawet jak będziemy miało być to źle zrobione, to i tak to zrobimy.
Robimy też rozszerzoną maturę z 2025 z maja.
Tak?
Tak, z 2025 z maja, więc świeża.
Czyli dosyć świeża. Zobaczymy, co tam.
Jesteśmy w sumie 2 lata po tej maturze. Nikt z nas nie pisał rozszerzenia.
Ja to w ogóle nie pisałem. <laughs> Także tak.
Więc zobaczymy, ile pamiętamy. Oczywiście naprawdę nie będziemy ściągać telefony, tylko będą jedynie służyły do
Tylko wzory.
Tylko wzorki.
tylko wzory, no.
Co i raz kameraman uchwyci nasze telefony, żeby sprawdzać, czy z czegoś tam nie kombinujemy, ale no musicie nam uwierzyć, że tam będą tylko wzory.
Tak. No i też... No i dlatego też postanowiliśmy we trójkę w sumie łączyć, bo co jedna głowa to nie jedna.
Co za debil!
Zaczynamy z pierwszym. Pokaż pierwsze.
W warunkach laboratoryjnych obserwowano wzrostu liczebności populacji pewnego gatunku bakterii. Liczba N populacji bakterii zmienia się w czasie zgodnie w zależności. Co to k***a jest?
To jest matematyka?
Nie no, to jest ma...
Nie, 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 to jest rachunek prawdopodobieństwa.
No co to jest?
Masz napisane, że N0 to liczebność populacji w chwili T.
W chwili rozpoczęcia obserwacji.
Jest!
No, tego nie widzieliśmy.
Była równa z 10 tysięcy, a po 2 godzinach była równa 15 625. Czyli liczebność populacji do chwili rozpoczęcia była równa 10 tysięcy, czyli zapisujemy N0, czyli T równa się 10 tysięcy, tak?
A jak patrz. No, jest równo.
No nie, bez sensu, bo czas wyrażony w godzinach liczono od chwili T równa się 0 rozpoczęcia obserwacji.
No ale w chwili, patrz, bo tu masz T równa się 0 rozpoczęcie obserwacji, a tu masz rozpoczęcie obserwacji liczebność populacji była równa 10 koła. No
To trzeba podstawić, nie? To 10 tysięcy pod N0, pod
No trzeba podstawić.
No, ale mnie pani z matmy mówiła, że najpierw trzeba wypisać dane.
N0 trzeba.
N0 czy NT?
No.
N0.
Cały wzór, stary, zapisz.
Nie, masz NT równa się 10 tysięcy, czas wyrażony w godzinach.
A, że...
To jest T, to jest 2 wtedy, bo są dwie godziny, tak?
Tak, no T to 5625.
A może tak, może to jest 15 625.
Nie, to różnica.
5 tysięcy, jak już to różnica.
Nie, masz NT równa się 10 tysięcy razy i teraz tak, ile mamy tu godzin, że czas wpisało.
A, że... No dwie, tak? Po 2 godzinach. To...
Czyli zapisujemy T, K, czekaj, ile, gdzie to jest czas?
No T to...
To jest T, to jest 2 wtedy, bo są dwie godziny, tak?
Tak, no T to 5625.
Była, a może tak, może to jest 15 625.
Nie, to różnica wtedy z tego 5625 jak już.
5 tysięcy, jak już to różnica.
Tak, no.
A spróbujmy sobie to, podstawimy i zobaczymy, czy nam coś wyjdzie najpierw.
Dobra. Masz 5625 razy 5625.
No.
No
No tutaj.
ale patrz K, T! Masz u góry T, nie?
No to potęgi drugiej.
T to jest dwójka.
A, że to jest do no, bo skoro... One może być mniejsze lub równe 0, ale...
Większe bądź.
No, tak powiedziałem.
Bądź mniejsze.
A, no to...
Ogólnie, ja bym powiedział szczerze, że na razie bym zostawił te zadanie.
Ogólnie to... Stary, to jest najprostsze.
To jest pierwszy, stary.
To jest najprostsze.
Pierwsze?
No.
To jest pierwsze najprostsze.
Dobrze, daję ci w takim razie drugie zadanie.
Drugie, no bo do pierwszego wrócimy, zawsze tak się robi, że...
Dobrze. Dobra, to sobie zapiszcie, że to było pierwsze.
O, i to jest już proste.
Wykaż.
Wykaż, że dla każdej liczby dodatniej liczba rzeczywista A i dla każdej dodatniej liczby rzeczywistej B, takich, że B, nie wiem, co to znaczek,
A to jest...
Nie równa się 1 druga A.
nie równa się 1 druga, a prawdziwa jest nierówność taka. No to jest ten, to są wzory skróconego mnożenia to.
A to... No to kurde,
Co to jest?
Ja, to są wzory skróconego mnożenia.
tylko to tylko, że tam masz ten do trzeciej, on jest wtedy trochę inny.
Ale tak, to, ale spójrz.
Ale ten po prawej jest normalny.
A plus 2b do trzeciej.
No dobra. 3a kwadrat i to było razy b, jak to jest obok, nie?
Tak, ale to...
I nic nie ma, to jest chyba pomnożyć.
Znaczy to jest A...
Czy to jest po prostu...
Czekaj, czekaj.
Nie, ej kurwa.
Nie, czekaj, ty, ja nie wiem, kurde, już nie... Bo to jest tak, że... To jest plus 3.
Kiedyś to było, nie? Kiedyś to... Jak potrafiłeś czytać, to już byłeś szlachcic, a teraz?
No to wtedy jest tak, plus 3a kwadrat razy 2b.
No razem, no to jest...
To się mnoży z tym jakoś, nie?
A jest... Różnych liter nie mnożysz.
No nie możesz tak.
No nie mogę.
Musisz A i A do B i B. Panowie, to jest drugie zadanie. Drugie też jest proste. <clears throat> Też jest proste.
Mega jest proste.
Nie, jest banalne ogólnie, tylko to jest po prostu obmyślenie planu.
<laughs> My jesteśmy głupi, ale...
Nie, to jest obmyślenie planu. Nie mów, że jesteś głupi, bo jesteś bardzo mądry, tylko wiesz, myśleć planu.
No, to jak skoro te drugie jest bardzo proste, to może trzecie zadanie.
Przejdźmy do trzeciego.
<laughs> Przejdźmy.
Wrócimy, jak najbardziej, wrócimy.
Nie, przejdźmy, wrócimy. Trzecie.
Trzecie.
Trzecie, proszę bardzo.
O, to są trójkąty.
A trójka aktualnie jest, to
No i akurat trójkącik.
Trójkącik.
trójkącik, no.
W trójkącie równobocznym ABC, punkt D leży na boku BC.
Kurde, moje ulubione.
Stosunek pola trójkąta ABD do pola trójkąta ADC jest równy pierwiastek z 3 minus 1 przez 2.
ABC trójkąt, a D leży na boku BC.
Pa.
Trzeba narysować trójkąt równoboczny. To wygląda tak, trójkąt i on ma równe boki, bo tak narysowałem i pyk. W trójkącie równobocznym ABC to jest A, to jest B, a to jest C.
No i ono.
Punkt D <laughs> leży na boku BC.
Leży.
No a jak jest równoboczny, to każdy jest D.
No nie.
Ty jesteś dupa, nie D. Ma rację.
To teraz...
Ma rację.
Ma rację. Okej.
Ma rację.
Zgadzamy się. Więc nasz trójkąt powinien wyglądać w ten oto sposób. Wszędzie ma być D.
Stosunek to my zaraz zrobimy trójkątne.
Aha. Boże, na dole też. A na dole też jeszcze. <laughs> Dopisz mnie dobre.
Dalej to te mi jajka pomyliłem.
Ej, szczerze, to jest zbyt proste, idziemy do czwartego.
Kubka.
Czuję się idiotą, że w ogóle muszę je robić, bo jest tak proste.
Bez kitu.
Właśnie wiecie co? Że w ogóle to jest trochę hańba, że w ogóle na 90%?
W ogóle to jest... Chłopie...
Tak, czemu nie na 100?
Czemu nie na 100?
Za proste. Za
Czwarte.
Proszę, dalej.
proste.
Bartoszu, proszę.
Dobrze. Doświadczenie losowe polega na czterokrotnym rzucie symetryczną sześcienną kostką do gry, która na każdej ściance ma inną liczbę oczek. Od jednego oczka do 6 oczek. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że otrzymamy co najmniej jeden raz 6 oczek, pod warunkiem, że otrzymamy dokładnie 2 razy 5 oczek.
Dobra chłopaki, ja gram w kasynie. Macie kostkę?
No, mamy kostkę, trzymaj kurwa, licz.
Mamy kostkę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli nie mam po prostu tej ścianki. Co najmniej jeden raz sześć oczek. Proszę bardzo.
Ej, ale...
Ale zapamiętaj teraz, które co.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Już proszę bardzo, pierwsza.
Raz. Pierwsze. Pięć oczek?
5 oczek.
Banalne.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jak w mordę strzelił.
Kolejne.
O.
Ile tam miało wydropić?
No i na przykład raz się nie trafiło. Raz się nie trafiło.
No i to jest już...
To jest, tak się oblicza prawdopodobieństwo.
Trudno.
Raz, dwa, trzy, cztery. No.
Tu się zmazała farba, wiesz?
A!
A.
To było niebieskie.
No tak. No właśnie o tym mówiłeś wcześniej.
No, ale bez kitu, no.
O tym mówił, że miał właśnie z kostką.
No bo dziwne, że akurat białe, ja nie widziałem więcej białych, no.
No właśnie.
Czyli?
Czy jakie było prawdopodobieństwo?
4 razy.
3 na 3/4 prawdopodobieństwo jest.
3/4.
Mhm.
75%. Chyba.
Ale my jesteśmy dobrzy w to.
Rozwiąż nierówność, no taki banał będą nam dawali.
Ej.
Miki, weź to pomiń.
Szczerze?
Weź to wspomnij, bez kitu. To jest za proste.
Dramat. Za proste. Za proste.
Okej, to ma sens.
Ale nie, bo jest równy jedna druga. Ktoś musiał zwalił konia wtedy.
Ale to tak... A,
W połowie.
kolega mu przez siatkę.
Dzwońcie po korepetycje.
Wchodzimy jak koły.
Maja.
Wpadajcie do nas do Warszawy.
Wiesz co robisz?
Ja razem z moim bratem dzwoń po korepetycję doda.
To ja cię nauczę odejmować.
Mhm.
Ty zdejmiesz majtki, ja zdejmę skarpetki. Hmm? Lewy.
Nie, te zadania po prostu za proste. Ogólnie Lewus...
Mógłbyś się postarać następnym razem coś.
Ale nie, ogólnie shout dla Lewosa i tak by dał, ale po prostu...
Szaraucik, dziękujemy bardzo, wiadomo, ale...
Mnie szczerze mówiąc, ciekawi mnie jego rozwiązanie, jakby je zrobił.
Jakby sam je zrobił, no.
Jakby sam je zrobił, bo po prostu ciekawi mnie, czy zrobi tak szybko, jak my.
O! Mógłby.
I tak dobrze.
Tak.
To jest dobrze. I tak fajnie wytłumaczy jak my, bo to ma też bardzo duże znaczenie dla widzów.
Także, no ostatnie, podstawa ostrosłupa. Ostrosłup jest podstawą, więc
Ostry, jest ostry.
Jest ostry.
jest ostry, jest kwadrat. Czy jest kwadrat? A, bo jest...
To jest ostry czy jest kwadrat?
A nie, bo podstawą ostrosłupa jest kwadrat.
A, czyli kwadratowy ostrosłup.
To jest domek, nie? Malujesz mu okna, trawkę i oblicz pole powierzchni bocznej tego ostrosłupa.
Okna. Trawkę. Kominek jeszcze, nie zapomnij.
Bartek, ile masz w pokoju metrów?
5.
A ile masz pokoi w domu?
5 metrów.
6.
5 razy 30.
30 jest odpowiedź.
Rynik.
30 metrów kwadratowych.
To jest... Ale masz...
Ty co ty w 100 metrach mieszkasz?
No ale nie każdy pokój jest taki sam, kolego.
A, no tak.
Chwila.
To jest
Nie odrzucajcie tego pisania. Szczerze? Lewus, ja powiem tak. Szarot dla ciebie, że dałeś nam to zadanie. Aczkolwiek chętnie zobaczymy, jak sam byś rozwiązał tą maturę.
Dokładnie to.
Czy... No nasze na pewno rozumowanie było logiczne,
logiczne, z sensem,
Lepsze, ciekawsze.
sensem, na pewno wytłumaczyliśmy.
prawidłowe.
Więc nam się udało to... Chwileczkę, w ile?
Ile tam?
15 minut rozwiązać?
15 minut? Ciekawe, ile ty dasz radę. No spróbuj może, co, cwaniaczku?
Więc może my ci teraz rzucimy wyzwanie.
Może ty coś dla nas rozwiążesz?
Hmm? Także z naszej strony dzisiaj to wszystko. Zostało nam jeszcze gówno w dupie. Więc w dzisiejszym odcinku to tyle. Tyle, ile udało nam się zrealizować. Tyle zrobiliśmy. Mamy jeszcze w zanadrzu kilka wyzwań, ale musimy się do nich dobrze przygotować. Naprawdę zaskoczymy Was. Myślę, że się tego nie spodziewacie. My także się tego nie spodziewaliśmy. I co mogę powiedzieć? Dzisiaj zobaczyliście także nasz trening, który był głównym daniem, gdzie jesteśmy po prostu
Bardzo dziękujemy Mikołajowi za to, że mogliśmy wziąć udział w takim treningu. Bardzo serdecznie pozdrawiamy i linkujemy jego profil u nas w opisie.
Tak, i liczymy, że to nie jest nasza ostatnia współpraca, żeby się z nim zobaczyć i myślę, że jeszcze kiedyś się spotkamy na sali.
Siema.
Także żegnamy Was. Bingo, bango,
Pango.
Bongo.
bingosi.